Dzień dobry, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek Bielenie drzew, banał czy konieczność. Dziś tylko taki krótki filmik przypominający o tym, że warto bielić drzewa zimą. I po co? Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam na odcinek. Idę właśnie do tych moich drzewek owocowych. Moje drzewka już są wybielone i większość z Was doskonale wie, po co się drzewa bieli. Ale są też osoby, które uważają, że te bielenie drzew to tylko po to, żeby lepiej wyglądały, takie, żeby były ładne, albo po to, żeby mrówki może nie chodziły, bo są bardziej widoczne. Ja dzisiaj Wam powiem, po co faktycznie bielimy drzewa. To bielenie ma za zadanie zmienienie koloru na biały, po to, żeby promienie słoneczne odbijały się od tych naszych drzew, ale po co? I dlaczego to należy robić w lutym, w styczniu? Oczywiście nie wtedy, kiedy jest mróz, ale kiedy jest plusowa temperatura, ale też jak najszybciej, kiedy promienie słoneczne w dzień mogą tak mocno ogrzać te nasze drzewo, powodując ruch soków w tych naszych drzewach, w naszych gałęziach może nawet, a wieczorem w nocy przychodzi przymrozek i zaczyna pękać nam skórka z tego drzewa, kora, zaczynają się robić różne szczeliny i powstają choroby. W związku z tym bardzo ważne jest bielenie takich drzew, jeśli chcecie utrzymać w dobrej kondycji swoje drzewa owocowe. Do takiego bielenia możecie wykorzystać jakiekolwiek wapno ogrodnicze. Ja na przykład używam takie, które Wam tutaj pokażę u góry w okienku, wyświetlę. One już jest też tak przygotowane, żeby łatwiej trzymało się tego naszego drzewa. Więc widzicie tutaj moje drzewka owocowe, które są niedużymi drzewami, ale są pobielone prawie w całości wraz z tymi gałązkami. Najważniejsze to jest bielenie od strony południowej. Od tej strony, z której padają promienie słoneczne i ogrzewają nasze drzewo. Ale warto to zrobić w całości, ale szczególnie od tej właśnie strony słonecznej. Takie bielenie możecie oczywiście powtórzyć. I zobaczcie, jak moje te drzewka owocowe są ładnie wybielone. Oczywiście trzeba jeszcze wyplewić, przygotować tutaj pod drzewem, ale dzisiaj taki krótki filmik o tym bieleniu drzew. Krótki filmik przypominający i zachęcający do tego, aby taką czynność zrobić. Tutaj jeszcze Wam tylko dogram fragmencik, jak ładnie te wapno pokryło te drzewo. Jest pomalowane dwukrotnie. Jedna warstwa, druga. Jest naprawdę bardzo, bardzo intensywnie białe. Dzięki temu bardzo dobrze odbija promienie słoneczne. W związku z tym te drzewko w tym okresie roku, czyli w lutym, nie nagrzewa się. W związku z tym nie grozi mu też również przymrożenie przy nocnych, minusowych, niskich temperaturach. Myślę, że to wszystko w tym filmiku króciutkim. Dziękuję za uwagę i do widzenia, do usłyszenia.